Czas na powiatowy serwis informacyjny, a w nim comiesięczne zestawienie istotnych spraw dla mieszkańców powiatu i najważniejszych decyzji podjętych przez powiatowy samorząd. W programie także zaproszenie na najciekawsze wydarzenia tego miesiąca. 20 lipca Racibórz odwiedziła wakacyjna trasa Lata z Radiem i Telewizją Polską. Było to możliwe dzięki współpracy starosty powiatu raciborskiego i prezydenta miasta Racibórz. Włodarze w porozumieniu zaprosili do naszego miasta organizatorów, którzy przygotowali dla mieszkańców szereg atrakcji. Rano na raciborskim rynku odbywała się relacja programu śniadaniowego Telewizji Polskiej, natomiast z parku imienia miasta Rot nadawała radiowa Jedynka. Finałem tego dnia stał się koncert gwiazd polskiej sceny muzycznej. Na placu Długosza, na największej scenie, jaka powstała do tej pory w Raciborzu, wystąpili T-Love, Lady Pank, Jacek Stachurski, Zakopower, Ania Dąbrowska, Majka Jeżowska, Filip Lato, Natalia Nykiel, Michał Szczygieł i Kuba Szmajkowski. Koncert zgromadził kilkanaście tysięcy osób, nie tylko mieszkańców Raciborza, ale również gości z sąsiednich powiatów. Relacja z tego wydarzenia nadawana była na żywo w Telewizji Polskiej. Na scenie było również studio, gdzie prowadzący koncert wręczali gadżety promujące Racibórz, sygnowane autografami gwiazd występujących w tym dniu.
Tylko na tobie naprawdę mi zależy, tylko ciebie naprawdę potrzebuję. Kiedy znikasz, kiedy ciebie nie ma, w powietrzu czuję, czegoś mi brakuje.
Od 22 do 27 lipca w partnerskim mieście powiatu raciborskiego w Rendsburgu odbyły się Europejskie Igrzyska Młodzieży. Zmagania sportowe obejmowały 4 dni zawodów i warsztatów artystycznych, 10 dyscyplin sportowych i 550 młodych sportowców, artystów i ich opiekunów. W młodzieżowych igrzyskach z powiatu raciborskiego Polskę i nasz region reprezentowały 43 osoby.
Bardzo się cieszę, że ta współpraca pomiędzy naszymi partnerami zagranicznymi a nami nawiązuje się bardzo dobrze. Stąd pomysł na wysłanie naszej reprezentacji sportowców, artystów właśnie na to wydarzenie. Ja jako starosta mogę tylko podziękować wszystkim, którzy uczestniczyli w tym święcie sportu, kultury. No i myślę, że kolejne takie ważne wydarzenia przed nami.
My jesteśmy przede wszystkim dumni z tego, że nasze koszykarki zdobyły pierwsze miejsce w rywalizacji koszykarskiej. Piłkarki ręczne bardzo mocno walczyły, przegrały jedną bramką finał. Bardzo mocna koszykówka u nas i bardzo, bardzo mocna piłka ręczna. No i przede wszystkim tancerze i wokaliści z Młodzieżowego Domu Kultury. Rywalizacja sportowa, ale nie zapominamy również o kwestii kulturalnej.
Członkiem oficjalnej delegacji w Rendsburgu był również radny powiatowy i mistrz olimpijski Ryszard Wolny. W tegorocznych Europejskich Igrzyskach Młodzieżowych udział brali przedstawiciele Danii, Holandii, Estonii, Anglii, Francji, Niemiec, Ukrainy oraz Polski. W ramach współpracy z miastem Rendsburg reprezentacja powiatu raciborskiego na igrzyskach gościła już po raz piąty.
Na Zamku Piastowskim w Raciborzu ponownie będą odprawiane stałe msze święte. Pierwsza odbędzie się w zamkowej kaplicy pod wezwaniem świętego Tomasza Becketa w niedzielę 25 sierpnia o godzinie 8. Kolejne msze będą odprawiane zawsze w ostatnią niedzielę miesiąca o tej samej godzinie. Kolejne terminy to 29 września, 27 października, 24 listopada oraz 29 grudnia we wspomnienie patrona kaplicy świętego Tomasza Becketa.
Bardzo się cieszę, że jako Zamek Piastowski wychodzimy naprzeciw oczekiwaniom tutaj przede wszystkim działanie pana dyrektora Grzegorza Wawocznego, ale księdza Jerzego Hetmańczyka spowodowały, że wracają msze święte na Zamek Piastowski. To myślę bardzo dobra informacja.
Od przyszłego roku ostatni ołtarz procesji Bożego Ciała na Ostrogu będzie znajdował się na zamku. Na tegoroczne święta Bożego Narodzenia w kaplicy pod wezwaniem świętego Tomasza Becketa pojawi się po raz pierwszy od wielu dekad szopka bożonarodzeniowa. W przedostatnią sobotę sierpnia odbędzie się 32. memoriał imienia młodszego kapitana Andrzeja Kaczyny i druha Andrzeja Malinowskiego. W sobotę 24 sierpnia od 9 na Placu Dominikańskim rozpoczną się zawody strażackie. Później organizatorzy zapraszają do udziału w rajdzie rowerowym. Finał wydarzenia odbędzie się na Zamku Piastowskim w Raciborzu. Gwiazdą wieczoru będzie zespół Big Cyc. Wielkie święto wszystkich rolników naszego powiatu już niebawem. Tym razem powiatowe dożynki odbędą się w Raciborskim Brzeziu. Uroczystość rozpocznie się mszą świętą o godzinie 11. Oficjalne rozpoczęcie o godzinie 14. Dożynki będą też doskonałą okazją do zabawy. Na scenie wystąpi zespół Universe, a nieco później także Gang Marcela. Serdecznie zapraszamy.